Spotkała się dzisiaj pani sędzia z dziećmi ze Sławy, także z, nauczy- z nauczycielami. Czy te spotkania były owocne?
Myślę, że bardzo. Przede wszystkim ja zobaczyłam jedno, że macie fajną bardzo młodzież, ale też młodzież, która ma problemy. Myślę, że jest sporo problemów z alkoholem. Myślę, że gdzieś w tle są również narkotyki. Zauważyłam smutne oczy wtedy, kiedy rozmawialiśmy o cyberprzemocy, o przemocy rówieśniczej, o nękaniu innej osoby, na przykład przez telefon komórkowy czy za pośrednictwem internetu. O tych problemach dzisiaj z dzieciakami rozmawiałam. Jest bardzo dużo, dużo, jest bardzo dużo zagrożeń, a ja chciałabym, żeby dzieciaki były bezpieczne, żeby zamiast na ławę oskarżonych siedziały w ławkach szkolnych.
To, co się powtarzało podczas pani wykładu, to takie stwierdzenie faktu, że dzieci właśnie nie rozmawiają z dorosłymi, ze swoimi rodzicami. Jaką receptę tutaj pani jako sędzia potrafi przedstawić? Po prostu za- zacząć rozmawiać?
Ale jest trudno, dlatego że żyjemy bardzo szybko, rodzicom trudno się zatrzymać. Poza tym konflikt pokoleń, jaki w tej chwili nastąpił, jest ogromny, chyba jak nigdy jeszcze do tej pory. My jesteśmy pokoleniem, które nie wychowało się na internecie. Wy już świetnie tam się tym wszystkim posługujecie. Internet to przyjaciel w tej chwili dziecka. W związku z tym ten świat, w którym dzieci żyją, jest bardzo szybki. Zanim my coś powiemy, to już młodzież jest jakby na innym etapie, w innym miejscu. Co zrobić? Ja, ja zawsze podkreślam takie hasło. Mamo, tato, nie mów do mnie, lecz ze mną rozmawiaj. Bo my dorośli tak naprawdę rozmawiamy, bo my dorośli tak naprawdę mówimy do naszych dzieci, rób to, nie rób tamtego, wyjdź, przyjdź. Natomiast nie rozmawiamy o waszych problemach. Dlatego, że trochę się tego boimy, bo jak chcemy zbyt głęboko wejść w wasze życie, potraficie protestować, chociaż tak naprawdę bardzo tego potrzebujecie. I teraz z jednej i z drugiej strony potrzebna jest dobra wola zatrzymania się na chwilę. Ja maluchom mówię tak, podejdź do mamy, przytul się, powiedz, mamo, kocham cię, ale wysłuchaj mnie. To jest bardzo ważne. Nie mów później, nie mów za chwilę, bo ja zapomnę albo drugi raz już do ciebie nie przyjdę. Nie będę wierzyła w to, czy wierzył, że mi pomożesz. Czyli po prostu oprócz ogromnej miłości do dziecka jest potrzebna pełna świadomość, że czas poświęcony dziecku naprawdę procentuje.
Jest pani też ambasadorką wprowadzenia do szkół podstaw prawnych. Jak ten projekt jest daleko w realizacji, bo na razie to jeszcze nie zostało zrealizowane.
To znaczy projekt jest taki, że na razie jeżdżę, spotykam się z młodzieżą tam, gdzie mogę, w całej Polsce i staram się przekazywać te informacje, które dla młodzieży są w tej chwili najbardziej istotne. Mówię o tym, że za zbyt wczesne rozpoczynanie życia seksualnego grozi kara do dwunastu lat pozbawienia wolności. Przecież pięćdziesiąt procent młodzieży rozpoczyna życie seksualne poniżej osiemnastego roku życia, z tego dziewiętnaście procent chłopców, czternaście procent dziewczynek poniżej piętnastego roku życia. Muszę dzieciom powiedzieć o tym, że to jest po prostu przestępstwo. Mówię o tym, że jeżeli nękasz inną osobę, a ktoś czuje się tym skrzywdzony, to też popełniasz przestępstwo zagrożone karą do trzech lat pozbawienia wolności. Jest szereg innych przepisów. Poczęstowanie kolegi skrętem z marihuany to zagrożenie karą do pięciu lat pozbawienia wolności, jeżeli kolega jest małoletni. Bójka jest zawsze przestępstwem zagrożonym karą do trzech lat pozbawienia wolności. Gdzieś granice między tym, co jest wygłupem, a tym, co już jest naprawdę przestępstwem, za co odpowiada się przed sądem dla nieletnich albo przed sądem karnym, niestety granica w naszych dzieciach się zaciera.
A co zrobić, żeby właśnie takie spotkania jak dzisiaj to nie było raz na jakiś czas, tylko żeby dzieciaki, szczególnie w szkołach, miały taką możliwość na co dzień, żeby taki przedmiot został wprowadzony?
No, należy walczyć z Ministerstwem Edukacji o to. Ja walczyłam, wyrzucano mnie drzwiami, wchodziłam oknem. Mówiłam, że jest to szalenie ważny problem, że nasze dzieci będą popełniać przestępstwa, że będą używały narkotyki, że będzie alkohol wśród młodzieży. Dziesięć lat temu mówiono mi, że e, chyba nie. Pięć lat temu, że nie ma czasu w tej pięciolatce. W tym roku również nie zostało to wprowadzone do programów. Robię co mogę, po prostu spotykam się z dziećmi i liczę na to, że kiedyś ministerstwo zmądrzeje.